Hello, hello, dzisiaj mamy drugi styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego. Przyszłam, przyjechałam tutaj do centrum handlowego na zakupy. Trzeba coś zjeść. Najbardziej lubię właśnie takie chińskie, chińskie jedzenie. Jest przymrozek, minus osiem. Zmarzłam trochę, prawie nic nie nagrywałam. I tu jest zachód słońca. Dzisiaj mam e, jakiś taki nerwowy dzień, jestem taka podminowana i jutro ma być ta pełnia, ale to już chyba teraz taka energia jest. I tu właśnie piszą, żeby czego nie robić w czasie pełni, nie zaczynać niczego nowego, nie dawać upustu emocjom, nie podejmować impulsywnych decyzji, nie ignorować problemów w relacjach, nie uciekaj od swoich emocji, nie krytykuj siebie i innych. I yy, piszą też tutaj, że najlepiej medytować, przyjrzeć się swoim nawykom i wyeliminować tego, co nam nie służy. To samo tyczy się przedmiotów, zobowiązań czy nawet ludzi, którzy nie są nam przychylni. Pełnia to idealny czas na oczyszczenie, usunięcie blokad i ruszenie do przodu. Czyli trzeba się uspokoić i wyrzucić to, co niepotrzebne.